Chciałem Państwa bardzo serdecznie powitać na zorganizowanym pierwszy, po raz pierwszy na naszej, w naszej gminie akcji sadzenia drzew na cześć nowonarodzonych dzieci. Chciałem powitać, szanowni Państwo, ze mną pan sekretarz gminy Paweł Uścinowicz, pani dyrektor przedszkola Ewelina Jędrzejewska, dyrektor przedszkola, jednocześnie dyrektor żłobka gminnego w Kra- w Kraszewicach, pan sołtys, pan sołtys, jesteśmy na terenie sołectwa Kraszewice numer dwa, so, przedstawiciel tego sołectwa, pan Jan Kędzia, sołtys, pani radna z tego okręgu, pani Halina, proszę bardzo. I jest z nami pani Paulina Gajtka, pani kierownik Urzędu Stanu Cywilnego. Przybywa nam nowych mieszkańców i nasza kraszewicka społeczność się rozrasta. Myślimy o naszych milusińskich i to właśnie z myślą o naszych najmniejszych kraszewiczanach, mieszkańcach na naszej gminy. W lutym, w lutym tego roku został oddany do użytku żłobek gminny. Żłobek, który został wybudowany dzięki wsparciu z programu Maluch Plus, rządowego programu Maluch Plus, gdzie pozyskaliśmy środki. Dzięki temu współfinansowaniu w naszym nowym budynku przedszkola powstał, powstał żłobek. Żłobek na dwadzieścia pięć miejsc, który już od lutego tego roku funkcjonuje. Dzięki kolejnym środkom pozyskanym z Unii Europejskiej, tym razem z programu W R P O, w ramach programu projektu, który się nazywał Mamo, tato, jestem bezpieczny i szczęśliwy i spokojnie do pracy. Ten żłobek dla wszystkich rodziców jest bezpłatny. Nie pobieramy absolutnie żadnych opłat za uczęszczanie dziecka do naszego żłobka. Dziś drzewo rośnie duże, zdrowe i jak najmocniejsze, tak jak wasze dziecko. Z podpisem moim oraz pozwoliłem sobie też przygotować taki list. Też pozwolę sobie to przeczytać.
Witaj w gronie miesz- mieszkanek i mieszkańców naszej gminy. Od dziś to jest Twój dom. Tutaj będzie Twoja szkoła, rodzina i przyjaciele. Nie mam wątpliwości, że, że spędzisz tutaj najpiękniejsze chwile swojego życia i zawsze będziesz wracać pamięcią do dzieciństwa, które upłynie w wyjątkowej gminie Kraszewice. Mam więc nadzieję, że najbliższe lata będą dla Ciebie szczęśliwe i pełne dziecinnej beztroski. Niech nie opuszcza Cię zdrowie i pomyślność, a dorosłe życie przyniesie wiele sukcesów. Przysyłając pozdrowienia, składam również gratulacje i podziękowania Twoim najbliższym. To oni będą już teraz dla Ciebie najważniejsi i dużo będzie od nich zale- zależeć. Pamiętaj jednak, wiele będzie zależeć również od Ciebie. Zaczynasz życie w gminie z piękną historią, ale to Ty będziesz budować jej przyszłość.